Delikatnie takie obrociki zrobimy. Chociaż kurwa, może i na tej cienkiej w sumie.
Także cześć, witamy wszystkich serdecznie.
Ty.
Tu jest śwagier, ja jestem z drugiej. No i dzisiaj montujemy, a dokładniej będziemy próbować zamontować tutaj te takie cycki, jakby to powiedzieć kulturalnie mówiąc, do podnoszenia motocykla za to, a nie za wahacz. Wpadliśmy na pomysł ze szwagrem, że zeszlifujemy na tarczy kawałek tego. Śwagier jak zwykle BHP widzę.
No kurwa.
Buty to podstawa, śwagier, nie?
<laughs>
I ten. No i będziemy zeszlifowywali ten uchwyt, żeby na tym steku fajniej to stało. No i z takich bajerów to dzisiaj to. Tablica, jak widzicie, zdjęta. Będzie tutaj rameczka elegancka zamontowana już niebawem. Tak samo jak ten napis. Tu jest żaba, nie wywali żaby w kosmos.
No może nie, jak tam dobrze ściśniesz, to będzie właśnie nawet dobrze, nawet lepiej niż kombinerki. To teraz trzeba wybrać miejsce. No jeden ten napis, który przytrzymać trzeba będzie.
No jeden zeszlifować chyba będzie najlepiej ten napis, nie? Tak to będzie równo. Ale jakimiś brodaczami jeżdżą. Nikt się nie spodziewał, że będzie taka sytuacja tutaj montowana. No bo myślałem, że to podejdzie, nie? Że to tak, kurde, tak spoko wyglądało jak na zdjęciach, ale tu widać, że coś jest nie tak, no. Za duże to jest. Chińczyki chciały dobrze, ale za dobrze im to wyszło. I co, tak zeszlifowywać?
No i dobra, jak dobrze, to dobrze.
Nawet troszeczkę za bardzo bym powiedział, że jest ścięte, ale...
No to dobrze, jak jest to dobrze.